Od wyjścia nowego DLC do Hearts of Iron minęło już trochę czasu, a ja nadal nie sprawdziłem, czy Polska jest w stanie wybronić się przed nowymi Niemcami. A więc sprawdźmy to dzisiaj. Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Hearts of Iron 4. Ostatnio tego Hearts of Iron jest troszeczkę mniej, dlatego trzeba się oczywiście poprawić, bo już o nie prosicie. Dlatego też jestem. Zagramy sobie dzisiaj Polską, będziemy starali się wybronić przed Niemcami i Związkiem Radzieckim. Nie wiem, czy nam się to uda, bo Niemcy są teraz dowalone na tym nowym DLC, a Polska nic ciekawego nie dostała, ale mimo to będę się starał. Na samym początku przypominam jeszcze stałym widzom o tym, by nakarmili wygłodniały algorytm w postaci łapeczki, subskrypcji lub komentarza, o ile oczywiście film wam się spodoba. Dobra, żeby wybronić Polskę, to pójdziemy sobie dzisiaj historycznie w dokończenie Konstytucji Kwietniowej i wybudujemy sobie kilka cywilek, tak dwie myślę, potem będziemy budować infrastrukturę i zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. 40 dywizji to nie jest za duża armia, Niemcy na szczęście nie dostały większej armii, więc myślę, że powinniśmy sobie z tym poradzić. Gorzej będzie na pewno ze Związkiem Radzieckim. Swoją drogą to mam też do was pytanie, czy znacie jakiegoś moda na to, żeby te specjalne projekty przyspieszy, bo wiecie, jeżeli ja używam moda, który przyspiesza mi rozgrywkę, to przydałoby się też te specjalne projekty poprzyspieszę, byłoby na pewno ciekawiej. W sumie będziemy też produkowali samoloty, bo te samoloty polskie chyba nie są takie złe na samym początku. Będziemy też musieli jak najszybciej otworzyć Gdańsk, bo tutaj nie mogę kupować broni na tej Polsce. No i oczywiście mam też moda na realistyczne surowce, bo przecież to, co jest na podstawce, to jest jakaś masakra. Teraz przynajmniej te surowce są rzeczywiście realistyczne. Jak będziecie chcieli, to dajcie znać w komentarzu, a dam wam linka do tego moda. I w sumie zaczniemy już na samym początku szkolić po 4 dywizje, żeby rzeczywiście tą armię zbudować potężną. Też w sumie nie, jak nie pójdziemy sobie pod sanację, znaczy nie pójdziemy sobie historycznie, pójdziemy sobie właśnie, znaczy to jest chyba historyczna droga. W każdym razie pójdziemy pod Rydza Śmigłego. Głównie dlatego, że będę mógł wtedy zjeść Litwę, a zależy mi na tym, bo może w czasie wojny będę mógł kupić sobie większe prawo manpowerowe. I też mam do was też takie pytanie, czy chcielibyście poradnik z tej gry, bo tam parę osób mnie prosiło, ale chcę zobaczyć, ile was po prostu by rzeczywiście chciało. No bo Hearts of Iron to nie ukrywajmy, już trochę ta gra ma i też nie wiem, czy po prostu taki poradnik jest potrzebny. Ale jeżeli chcecie, to nagram. Bo wiecie, nie ma nowych poradników, poradniki są głównie stare, a w tych grach się naprawdę sporo zmienia. Hearts of Iron, które co chwilę dostaje jakieś nowe DLC i zmiany są co chwilę wprowadzane. Jeśli będziecie chcieli, to nagram. Dobra, mamy tutaj, idziemy w drugą osobę w państwie, chyba że zrobimy sobie jeszcze, tak, zrobimy sobie jeszcze zamek. Robię to głównie po to, żeby dostać jeszcze bonusy do siły politycznej. No dobrze, tu możemy jeszcze robić jakiś legion zasłużonych i tak dalej, ale tego już nie będziemy robili. Idziemy w drugą osobę w państwie. Robimy zwycięstwo OZN-u, czyli Edward Rydz-Śmigły będzie moim dowódcą, jak rozumiem. Potem od razu w polski rewanżyzm, potem pansłowiański rewanżyzm i w żądanie aneksji Litwy. Tyle, że nie mamy do tego manpowera. Jest zwycięstwo OZN-u i Edward Rydz-Śmigły albo kto? Nie, idziemy tylko w ten. O, i piękny kolorek taka Polska ma.
No i jest git. O, proszę bardzo, mamy tutaj pana Edwarda Rydza Śmigłego. Teraz trzeba zaanektować Gdańsk, więc żeby to zrobić, trzeba zrobić atak na opór. To wszystko trzeba zrobić i potem zwiększenie kontroli klikacie i będzie po sprawie. O kurczę, ty, bo Czechosłowacja nie ma gwarancji od Francji już. To może byśmy się wybrali na nią, tylko czy ja wygram z nimi? To może być problem, może być wątpliwe, że wygram. Dobra, Anschluss Austrii, idealnie. Teraz możemy żądać aneksji Litwy. Oj, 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 oj. Coś mi się to nie podoba, powiem szczerze. Za mało dywizji jeszcze wyszkoliłem. Litwa się zgodziła. Ty zgodziła się? Ej, ja chciałem wojnę, ale okej. No to skoro Litwa zaanektowana i mamy manpower, bo mamy jakiś milion, to ustawiamy się na Niemców, budujemy fabryczki i czekamy na zabawę. Może bym jakieś centrum zbudował, ośrodek badań lądowych? Spoko, aneksja Zaolzia. O kurczę, układ monachijski, nie podoba mi się to. Cool dywizję, ziomek. Pół miliona żołnierzy szkolimy. Moja armia, żeby wybronić się Polską przed Niemcami, trzeba mieć na pewno milion żołnierzy. Nie mniej. Łotwa i Estonia się zgodziła? Co? Co ja to też się mogę zaanektować? Znaczy no spoko, niech już tak będzie, wykorzystam je, ale ja je wyzwolę, jak Związek Radziecki będzie chciał atakować. To sensu nie ma. Nie będę się bronił na takim długim froncie, ale statki od Łotwy zawsze na propsie. Dzisiaj też celowo, w dzisiejszym filmie też celowo pomijam trochę etapy budowania kraju, żebyście mieli więcej po prostu walki, bo podejrzewam, że to was najbardziej interesuje. To, czego mi brakuje, to broń. Jak będę miał broń, to już będzie git. Jeszcze sobie tylko stabilizację zboostujemy. Niemcy żądają Kłajpedy, nie mamy wyboru, oddaję im, nie chcę jeszcze iść na wojnę z Niemcami. Nie, ale Rzesza Niemiecka to taki klocek duży, co? Oczywiście dodajemy do dywizji artylerię i saperów i to powoduje, że nie mamy sprzętu wsparcia. W takim razie rynek, czemu nie mogę? A, bo jeszcze portu w Gdyni nie zmieniłem. Kurczę, tego celu nie zrobiłem. Dobra, ale to i tak kupię sprzęt wsparcia. Ten system, co dodaje te kupno broni, mi się osobiście bardzo podoba. W którym DLC to było dodane? Bo jeżeli to było dodane w No Step Back, to No Step Back idzie chyba na najlepsze DLC, bo ostatnio oceniałem i dałem Götterdämmerung na najlepsze. No, nie wszystkim się to spodobało. Ja wiem, że to jest kontrowersyjne. Mi się po prostu Götterdämmerung bardzo podoba, ale rzeczywiście chyba lepsze jest. Chyba lepsze jest No Step Back. Dobra, bo tu się robi problem, bo Niemcy już mi będą ultimatum wysyłać. Nie szkolmy aż tyle dywizji, doszkolmy jeszcze 10, już zostawmy to. Na szczęście mam gwarancję od aliantów. Broń się uzupełni w 60 dni, sprzęt wsparcia w 170, a ciągi 320, no żart. Gdańsk albo wojna, wiedziałem, ale możemy w końcu broń sprowadzać, tylko że teraz to jest bez sensu, no bo nie sprowadzę przez wojnę, będą mi topić konwoje. Dobrze, moi drodzy, będziemy walczyć. Poczekam te 12 dni. Ja się nie poddam, będę walczył o Polskę. Będę budował też pelotki w czasie wojny, żeby mieć więcej, mieć pewność, że mnie nie przebiją. I ty może bym pelotki do dywizji dodał. No stać mnie powiedzmy na to, to dawaj. Dobra, 3, 2, 1, Gdańsk pozostanie w polskich rękach. Okej, i teraz powolutku. Byleby się tu poprzebijać przez Królewiec na początek. Do aliantów wchodzimy, oczywiście.
Tu my pewnie poprzebijają w paru miejscach, ale trudno. Od razu też bierzemy gościa od piechoty, żeby mieć bonusy. O, Francuzi się wbili przez linię Maginota, bardzo dobrze. Wystawiam wszystkie samoloty, które mam, a trochę ich nazbierałem. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Tutaj jest tragedia w Wielkopolsce, ale spokojnie. Na początku zawsze tak jest. Niestety zajęli mi Gdańsk. To spowoduje, że ta wojna będzie bardzo ciężka do wygrania, ale nie poddamy się. Będziemy walczyć, moi drodzy, powoli. Tutaj na Królewiec się przebijajmy. Kłajpedę spróbuj zająć. Dobra, tutaj wchodzimy na jedną... No nie, nie udało się niestety, ale było blisko. Możemy tu okrążyć jedną dywizję zawsze. Niewielkie to będą, wiecie, profity, ale zawsze coś. Gites, teraz Kłajpedę by się przydało zająć. Spróbujcie. Jak tam na froncie tutaj? Tu jest tragedia. Szczęście Grecja do aliantów dołączyła, to kolejny front otwiera Niemcom. O, tutaj się otworzyło. Gdańsk widzę odbiliśmy, świetnie. Oni tu mają w ogóle dywizje spadochronowe, co wyście... Na Koszalin idziemy. Tu dywizja spadochronowa też pęknie. Dlatego spróbujemy ich okrążyć, takie ładne kółeczko im zrobić. O, patrzcie, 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 patrzcie. Tutaj się udało. Ta jak pęknie, to okrążymy tu 4 dywizje. Udało się? Tak, udało się. 4 dywizje okrążone, w Koszalinie też jedna. Na Królewcu jest tragedia. Chodź tu na lotnisko od razu. Tutaj te 3 dywizje się pozbędziemy już. Tutaj się pozbyliśmy 3 dywizji. No front jest stabilny. Oni gdzie indziej dywizje wysyłają. Anders ma 100 dywizji, boostujemy go. Problem robi się tutaj na froncie, bo w Katowicach zaczynają je przebijać. Próbujcie to skontrować tutaj. W tej Wielkopolsce, brońcie jej i Gliwice spróbujemy. Tutaj z Poznania niech uderzą na te 4 dywizje, może uda się to okrążyć jakoś. Tak jak się tutaj uda pozbyć tej jednej dywizji. Tu się też udało przebić, świetnie. To teraz tutaj na kolejne miejsce. Pilnujcie ich, chłopaki, pilnuj ich, mówię. Te 16 dywizji niech uderza tutaj. Powolutku. Wy musicie... Stój tu, żeby nie przedrzeli, nie przewarli, żeby się nie przedarli. Idziemy na kolejne prowincje. Wrocław pilnuj. Przechodź przez tą rzekę. O, Wrocław się może uda zająć. I na Opole potem. Jugosławia do aliantów, to niedobrze. Czy dobrze, bo kolejny front, ale wiecie, o co mi chodzi. Boję się, że upadnie i Niemcy urosną bardziej w siłę. Ale nieważne. Powolutku, tu na północy, tutaj ten królewiec trzeba zamknąć, bo przecież to jakaś masakra. Kłajpedy wyjdą. Wyślij z Kłajpedy, wchodź, szybko. Weszliśmy. Kawaleria wjechała. Tu Niemcy zrobili błąd, bo zrobili tylko 2 dywizje na kociołku. Jeżeli uda mi się to przepchnąć, będzie idealnie. Wrocław jest... Dobra, mamy to. Kociołek jest. 4 dywizje w kociołku. Gorzej z tym królewcem. Jak ja tego jeszcze nie zająłem? Oni wyjdą z królewca. Wchodź tu szybko. Chodź od północy. Czekajcie, oni stąd wypłyną? Czy co wy robicie? Wypływajcie stąd. Śmiało, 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 śmiało. Tak, wyszli. Mamy. Chodź do królewca, szybko. Tak, mamy to. Abraham, zajmij się teraz dobiciem królewca, proszę. Bo oni tu już portów nie mają. My musimy się pozbyć jakoś tego okrążenia na Śląsku i do Odry. Na linię Odry trzeba dotrzeć. Nie mamy manpowera i Jezu, zapomniałem o tym. To nie, Abraham, ty nie puszuj. Załatwimy to delikatnie. Dywizja po dywizji będziemy ich spychać. Tu do Odry dotarliśmy. Jakby się jeszcze do Kostrzynia udało. Tu musi jedna dywizja wyjść, okej. Tutaj też do Odry się udało. Budujemy cały czas pelotki. Bo nie mamy samolotów za dużo. Moje samoloty, tak, moje samoloty są niszczone. Chwała Bogu, że Związek Radziecki jeszcze nie wjeżdża. Dobra, teraz Kostrzyń. Jeżeli się uda przebić Kostrzyń, to jedną dywizję będziemy mieli z bańki.
Jugosławia skapitulowała. Niedobrze, niedobrze. Okej, tu się uda może przebić jedną prowincję. Wtedy byśmy uderzyli. O tak, tutaj, uderzaj. Kontruderzenie na tą prowincję. I na Katowice kontruderzenie. Ej, Wrocław mi zaraz zajmą. Pilnujcie tego Wrocławia, co wy robicie? Dobra, to sensu nie ma, nie puszuj tak. Uspokoimy się tutaj. Spokojnie, moi drodzy, to jest sztuka wojenna. Koszczyn też się uspokój. Nie mamy manpowera na takie operacje. Trochę siły politycznej brakuje. Oni się jeszcze tu na linii Wisły umocnili, w Toruniu się umocnili. Widzę w tym pewien problem. Okej, ale tu jest szansa przebić się na Gliwice i na Opole. Teraz robimy wielkie uderzenie na tą prowincję jedną, gdzie jest 6 dywizji i wtedy okrążamy Katowice. Powiedz, że to się... Tak, udało się, mamy to, Katowice okrążone. No, geniusz militarny. 20 dywizji okrążyłem. Nie no, 20 to bez przesady, ale 7 plus 4, 11, 13 dywizji. Teraz tylko, żeby tego nie odbili, tych Katowic. Bierzemy lepsze prawo poboru i teraz czekamy, aż się uzupełni manpower i spychamy Niemców aż za Berlin. A jak tam w ogóle alianci sobie radzą? Słabo. Dobra, Olsztyn okrążony. Specjalnie też nie usuwałem tych dywizji kawalerii. Specjalnie też tych dywizji kawalerii nie usuwałem, bo chciałem po prostu mieć szybkie jednostki, bo ciężarówek mam za mało. Ciężarówkami to ledwo wyrabiam z logistyką. Ryzykowny manewr, wrzucamy lepszą broń do produkcji. Nie wierzę w to. Oni wyszli tutaj z nad Odry. Wchodzimy w tę prowincję. Rzeka, świetne miejsce do obrony, ale musimy się przecież przez nią też przebić prędzej czy później. Porobić przyczółki za rzeką. A jeszcze jakby spróbować tu okrążyć Szczecin? Albo może nawet wejść do Berlina? No Berlin zdobyłem, ty. Oni odsłonili prowincję. No i na szczęście ten królewiec w końcu jest okrążony. Straciłem 500 tysięcy, Niemcy 800. Już 900. I w Szczecinie jeszcze mamy okrążenie. To gdyby udało się tylko Szczecin zająć. No nie, oni stąd wypływają. No to nie, to złapmy ich. Jak wypływają, to mają zorganizowanie mniejsze. No i wybronili, rozumiecie, że te Katowice odbili? Już taki kociołek był ładny. Węgry do osi, nie no, cudownie. Jak ja teraz Słowację zajmę? Jeszcze dołączyli do wojny przeciw mnie, nie powinno tak być. Japonia spiskuje przeciwko nam, no ale to nie przeciw Polsce przecież, tylko przeciwko innym aliantom. Dobra, teraz trzeba tylko domknąć Szczecin. To się powinno udać. Tak, dwie dywizje pancerne im zamknąłem. Straty Niemców przekroczyły już milion. Wrocław niestety nawet odbili. Ty, no ja już się przed Odrę tutaj przebijałem. Węgry na szczęście nie są w stanie się przebić przez ścianę Abrahama, który tam poszedł po Prusach. Możemy okrążyć dwie dywizje, jeśli tylko Rostock upadnie. Tak jest, okrążone. O, tutaj też dwie dywizje okrążone, piękny kociołek. A jak tam alianci? Dobra, alianci stoją. Gdybym miał tylko więcej zaopatrzenia, to już by było dawno po nich. Niemcy wycofali armię tutaj z Śląska, więc będziemy puszowali teraz na Wrocław, Legnicę i tak dalej. Bitwa pod Legnicą. No dobra, no bronimy się niby jakoś, ale tutaj jest problem cały czas w okolicach Wielunia. Przebijają mnie. Problem to będzie, jak Związek Radziecki wiedzie. Dobrze, kontynuujemy natarcie na północ w kierunku Hamburga i teraz tutaj koło Berlina jeszcze trzeba poszerzyć troszeczkę kółeczka. Najlepiej jakby zająć, Niemcy w ogóle nie wypowiedzieli wojny Danii. Nie ma co się dziwić, plany im się popsuły. O, oni tu mają zaporę, śluzy mają, no to trzeba zająć te śluzy.
Dobrze, Hamburg zajęty, śluzy tam też opanowane. Teraz tutaj się przebijamy na Hanower, bardzo ważne niemieckie miasto. Brema zajęta i w Hamburgu też 3 dywizje okrążone. Bardzo by też było przyjemnie, gdyby Niemcy łaskawie wypowiedzieli wojnę Beneluxowi. Chyba się to już nie wydarzy. Za bardzo ich zepchnąłem. Okej, tu koło Berlina mają bardzo ważny punkt. Musimy go zająć, bo tam te badania naukowe prowadzą. Powstrzymamy dzięki temu Niemcom nowe technologie. Tu kolejne 3 dywizje okrążone na Magdeburg. Tak jest, mamy zajęte. Niemcy 2 miliony strat, ja 900 tysięcy. Stosunek 1 do 2, bardzo ładnie. Niemcy opuścili Wrocław praktycznie, jedną dywizję tam tylko zostawili, więc jest okazja go zająć. Tutaj Opole by się przydało okrążyć, spróbujmy. Albo nie, inaczej zrobimy, rozszerzymy to i od Ostrawy ich zajmiemy. Gdzie w tym Opolu uciekacie? Stój, stać tam teraz. No i 3 dywizje okrążone. Ale czemu Związek Radziecki mnie atakuje? Patrzcie, on ma na mnie cel, nie ma żadnego pokoju, a i tak nie atakuje. No teraz to patrzcie, to tu się będziemy pięknie przebijać, już wchodzimy do Zagłębia Ruhry. A Francja skapitulowała. Dobra, nie, jest problem. To jest bardzo duży problem. Chociaż z drugiej strony, ile Niemcy mogli mieć tych dywizji we Francji? No bez przesady. Może nie upadnę teraz. Dobra, kolejny ośrodek się udało zająć w okolicach Frankfurtu teraz. Robimy takie kółeczko teraz. Japonia wypowiedziała wojnę Francji, no ale co za różnica, nie? Tutaj też jest jakaś zapora, trzeba to zająć. USA do aliantów, dobra. Może by łaskawie do mnie przyszli na terytorium. Alianci tu w ogóle walczą? O, Holandia, idealnie. Teraz to na pewno alianci przyjdą. No ja już wiem, co tu Niemcy zrobiły, zobaczcie. Wysłały po 16 dywizji do Zakarpacia. To chyba taki średni pomysł. O, kolejny kociołek koło Weimaru tym razem. Puściłbym plan, gdyby nie to, że na Zakarpaciu będę bardzo dużo tracił. Nie mam manpowera znowu. Za dużo idzie na garnizony, trzeba zmienić dywizję na kawalerię. 8 dywizji tutaj koło Erfurtu zamknięte. Niemcy prawie 3 miliony strat, ja 1 115 000. To, co bardzo szybko trzeba teraz zrobić, to wejść do Sudetenlandu, bo tutaj mamy, widzę lukę. Nalot jakiś będzie zaraz. Nie, do Pragi wejdź. Do Pragi i Taboru i może skapituluje protektorat Czech i Moraw. Większe państwo węgierskie. Jakie większe, jak wy zaraz upadacie? Mamy Norymbergę, to teraz szybko do Stuttgartu i może będzie po sprawie. Zająć Stuttgart albo Wiedeń i będzie po sprawie, tylko że do Wiednia jest jeszcze daleko. Patrzcie, jaka tu jest okazja na okrążenie ich. To jest aż grzech tego nie wykorzystać, a tego nie wykorzystam, bo się nie przebije. Moje samoloty nie istnieją. 600 samolotów, które miałem, wszystkie stracone. 4 dywizje stoją, dawaj, wbijamy się. Przebijesz to, przyjacielu. Musi ci się udać. Nie, mnie okrążyli. Nie, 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 nie. To nie tak miało wyglądać. Nie mów, że teraz ja stracę te 4 dywizje. O, Stuttgart zająłem. Kiedy? To dalej za mało. Jeszcze trzeba Monachium albo Wiedeń. Dobra, tu się chyba uda... Nie, nie uda się jednak. Myślałem, że kociołek się uda jakiś mini zrobić. Niemcy odbili mi jakieś miasto tu chyba. Nie, to nie, nie odbili mi. Myślałem, że to Stuttgart. Rumunia chce odbudować sojusz. Jak przecież Rumunia jest chyba w osi. Monachium stoi puste. Dobra, wchodzimy i po sprawie. Mnie to dziwi, że ci Rosjanie mnie nie zaatakowali. Niemcy zostali zepchnięci tyle, ile się dało. Bardziej się nie da. Nie wiem, co ja mam jeszcze zająć. Na pewno muszę ten Wiedeń. Niemcy skapitulują, jak będą miały 10% wskaźnika kapitulacji. To jest bez sensu. Nie rozumiem, czemu paradoks tak obniża. Jest tylko utrudnienie ludziom gry. No, przecież te Niemcy i tak by skapitulowały. Patrzcie. Dobra, odpalamy plan. Może się przebijemy. Czy nie będziemy bawić w nic innego. Dobra, protektorat Czech i Już. Teraz kolejne państwa. Nie, puszczenie planu też nie ma sensu. Przebiję się trochę, ale... No, Rumunii jednak w osi nie ma. Dobra. To tutaj mamy kociołek. Pędźcie na te Węgry. Dobra, nie wiem, jak to się stało, ale w końcu te Niemcy skapitulowały. Tutaj już od razu otworzyła się droga na linię Maginota. Odpalamy plan. Puszujcie. Nie wiem, najpierw im spadł wskaźnik do 10%, potem do 15%. Wszystko nielogiczne, ale dobra. Oś mamy załatwioną. Dziwi mnie tylko jedno. Dlaczego ani razu nie pomogła mi... No, alianci mi nie pomogli. Ja tu cały czas walczyłem sam. I faktem jest to, że gdyby nie to, że ZSRR mi wojny nie wypowiedział, to ja bym przegrał tę wojnę. On chyba nie wypowiedział, wiecie czemu? Bo do aliantów dołączyłem tak szybko. I się wystraszyli. A teraz tym bardziej nie wypowie, bo mu się to nie opłaca, bo Niemcy są pokonane, więc nie ma co już marzyć o tym. Już nie powiem, żebym marzył o ataku ZSRR-u, wręcz przeciwnie. Konferencja jałtańska, świetnie, bo to znaczy, że zostanie mi przekazane, będę miał tu kory po prostu. O, już mam. No i bardzo dobrze. <laughs> Patrzcie, wybuchła wojna domowa i tu we Włoszech się, te Włochy we Francji się zmieniły w tą Włoską Republikę Socjalistyczną, czy jakąś tam socjalną, nie pamiętam. Najgorzej tylko na tych Węgrzech, bo się okopali, ale już puszujemy, już wchodzimy do Budapesztu. Węgry żądają władania nad Słowacją, no rychło w czas. Ty, jeszcze... Co? Oni ustąpili i Słowacja się im dostała rzeczywiście. To elegancko, teraz tu są puste terytoria, które ja sobie mogę zająć. No dobrze. Już prawie, prawie, już Budapeszt pada. No i mamy to. Zostały tylko Włochy. A Włochy to już. Powiem szczerze, nie licząc Polski pod króla rumuńskiego, którego wam pokażę, jeżeli będziecie chcieli, sanacyjna Polska to jest chyba najlepszy możliwy wybór. Macie sporo manpowera, możecie sobie zaanektować kraje bałtyckie, na które co prawda nie macie korów, ale jest przyjemnie. Aha, Rumunia do... Nie, Rumunia do osi jeszcze. Ale nie dołączy do wojny, jestem przekonany. I tak oto oddziały polskie wyzwalały Francję, łącznie z linią Maginota. Mogli do mnie zadzwonić w 39, może bym im jakoś pomógł. I cyk, koniec wojny, konferencja pokojowa. Dobra, powiem szczerze, ja sobie nie będę tego zabierał jakoś dużo. Zabrałem sobie dosłownie kilka prowincji, tutaj się wiadomo podzieliło, Republika Austriacka jest niepodległa, polskie Włochy. Mogę im przyznać jakąś niepodległość? Chyba mogłem, ale nie pamiętam jak. Dobra, ja mam skończone wszystkie wojny, tak? Tak. No i elegancko. No więc bardzo ładnie, Niemcy zostały pokonane. Że widzę, że tu przetrwały, nie zjedli ich Sowieci, nie rozumiem dlaczego. Ale floty odziedziczyłem po Włoszech i po Niemczech, 20 statków, wow. Ale same pancerniki, więc wybornie. Dobra, moi drodzy, nie będziemy toczyć już wojny z ZSRR-em. Jeżeli będziecie chcieli, dogram tego drugą część, gdzie będę walczył ze Związkiem Radzieckim albo nawet i z aliantami. Założenie spełnione, jak widzicie, nawet na nowym DLC. Niemcy nie są mi straszne. Bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Czekam jak zwykle na wasze komentarze i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Hej!